Ogarnij się, człowieku, bo nie początek, a koniec zbawia. Kto wytrwa aż do końca, ten będzie zbawiony. Czy na ten werset masz również swoją interpretację? Nie chodzi tutaj absolutnie o moją własną interpretację, ale podstawowe zasady interpretacji Biblii są takie, że rozpatrujemy każdy werset w kontekście całości Nowego Testamentu. W 24 rozdziale Ewangelii Mateusza Jezus powiedział, że ten, kto wytrwa aż do końca, ten będzie zbawiony. Czy ja w to nie wierzę? Oczywiście, że wierzę, ale nie wierzę w to, że wytrwanie jest wynikiem ludzkiego wysiłku. Był już kiedyś taki człowiek, nazywał się apostoł Piotr, który próbował pokazać Jezusowi, że on wytrwa przy nim aż do końca. Skończyło się na tym, że wyparł się Jezusa 3 razy. I ten sam apostoł Piotr później w swoim pierwszym liście napisał, że jesteśmy strzeżeni mocą Bożą ku zbawieniu przygotowanemu, aby objawić się w czasie ostatecznym. Apostoł Paweł natomiast w Filipian 1:6 napisał, że Bóg rozpoczął w nas dobre dzieło i dokończy je do dnia Chrystusa Jezusa. Napisał również w pierwszym liście do Koryntian, że Bóg utwierdzi nas aż do końca, abyśmy byli nienaganni w dniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Człowiek jest istotą, która nie potrafi zapanować nad swoimi emocjami, nad swoim niewyparzonym językiem, nad gniewem, nad zazdrością czy nad złością, ale chce zapanować nad swoim własnym zbawieniem, które jest w 100% dziełem Boga. Czy to natomiast oznacza bierność, lenistwo? Nie. Oznacza to, że ja będę wzrastał w zaufaniu do Pana Jezusa Chrystusa, że będę wzrastał w zaufaniu, że On to, co rozpoczął, ma moc dokończyć w moim życiu. Ukończone dzieło krzyża, a nie twoje ludzkie wysiłki. Jeśli ty chcesz dotrzymać swoje zbawienie swoją siłą aż do końca, nie ma opcji, żeby się utrzymał czy też doniósł do końca. Ale jeśli powierzasz swoje życie Jezusowi, powierzasz Mu również pieczę nad swoim zbawieniem i On ma moc zachować cię aż do końca. Więc zaufaj Jemu, nie ufaj sobie.